Witam Was serdecznie. W tym filmie krótko i treściwie powiem Wam, w jaki sposób łączyć ze sobą filmy, zdjęcia, muzykę, dodać własną jakąś narrację, zastosować jakieś efekty wizualne, nawet obrócić filmy. Czyli w sytuacji, gdzie na przykład nagralibyśmy film telefonem komórkowym odwrotnie, bokiem i potem wrzucamy na komputer i nasz film jest obrócony o 90 stopni w prawo lub w lewo, to tym programem także możemy obrócić ten film do normalnego poziomu. <clears throat> Ok, tak wygląda Microsoft Movie Maker. Jest to program bezpłatny dla użytkowników Microsofta. Chodzi mi oczywiście o Windowsa. W Windowsie XP on występował jako już program zainstalowany domyślnie. W Windowsie 7 już go nie ma. W Windowsie 8.1 też już go nie ma. Trzeba go sobie doinstalować ze strony Microsoftu. Wejdę sobie teraz na stronę Microsoftu. I tak wygląda strona Microsoftu, z której możemy pobierać. Wystarczy sobie wpisać w wyszukiwarkę Movie Maker. Oczywiście prostszą metodą jest wejść na stronę Google i wpisać Movie Maker Microsoft czy Microsoft Movie Maker i znajdzie jako pierwszą stronę. <clears throat> Zobaczcie, żeby udowodnić to, co mówię, Google i wystarczy wpisać o Microsoft Movie Maker, skorzystam z gotowego i zobaczcie. Tu już jest od razu drugi link. Drugi link jest od razu pobieranie Microsoft Movie Maker i jest Windows Microsoft, więc tutaj spokojnie pobierzemy oryginalnie, tak jak trzeba, nie z jakichś stron dodatkowych. Przejdziemy oczywiście do tej strony, z której patrzymy, jaki mamy system Windows 8, więc klikamy tutaj pobierz i program nam się zacznie pobierać, oczywiście jeżeli zaczniemy tu pobierać go. Gdy go pobierzemy, instalujemy i w tym momencie program znajdzie się tutaj w kafelkach. W dół trzeba jeszcze zjechać i na M, jak Movie Maker, tu jest. Oczywiście jeżeli chcemy go mieć na pulpicie lub na samej górze w tych głównych programach, wystarczy sobie tutaj dopiąć go do menu ekranu startowego lub paska zadań. Ja już to zrobiłem, dlatego mam przekreślone. Wystarczy oczywiście, tak jak widzieliście, przytrzymać i pojawią się nam tutaj opcje. Ok, w tym momencie przejdziemy sobie, ja już sobie przejdę do Do aplikacji, już ją mam uruchomioną. Wrzuciłem sobie tutaj dwa filmy. W jaki sposób wrzucać? Można to zrobić bardzo prosto, ja to zazwyczaj robię tak. Przerzucam sobie tu w lewo, a zaś menadżera plików mam z prawej strony, tak sobie przesuwam tu w prawo. I zaznaczam jakieś filmy, zdjęcia, muzykę i przerzucam. Tu oczywiście mogę sobie myszką czy tam palcem przesuwać kolejność, tak jak ja chciałbym. Jeżeli jakiś film jest taki rozszerzony, to tutaj mamy na dole plus, minus, dajemy sobie na minus, na maksa. Jeżeli tego nie zrobimy, to będzie taki plusik tutaj, on powodował, że to jest takie porozszerzane bardziej szczegółowo, a to nas akurat tutaj nie interesuje. Dobra, jeżeli chcielibyśmy sobie coś tutaj zrobić więcej, powiększmy sobie na cały ekran. Tak będzie łatwiej. O, w ten sposób. Tutaj mamy różne opcje obracania, jakieś efekty wizualne, jak widzicie. Jakieś czarno-białe, sepie, przejścia. Jest tego dość sporo, ale nie będę tutaj nic zrobił. Widzicie, dodaję od razu jakieś efekty typu reżyseria, jakieś coś. Jeżeli kogoś coś nie interesuje, to oczywiście można przytrzymać, z menu wybrać usuń, nie wiem, coś tam powiększyć, pomniejszyć, zaznacz wszystko. Tu można dodać muzykę i inne elementy, ale nas tutaj w tym filmie interesuje połączenie dwóch filmów, więc dam wstecz, tu u góry jest taka strzałeczka niebieska, którą jeżeli coś zrobimy i nam to nie pasuje, to po prostu kliknijmy i wróćmy do stanu, jaki mieliśmy. Wrzuciłem dwa filmy i chcę je połączyć. Nic prostszego, kliknąć plik. Tutaj mamy opcję zapisz film. I tutaj mamy już domyślne jakieś różne opcje rozdzielczości, jakieś profile. Zobaczcie, jeszcze raz. Jakieś różne profile i tak dalej. Są też zalecane. Dla tego projektu wystarczy sobie zobaczyć na przykład zalecane, co on tutaj proponuje. Co jeszcze mamy? Przepraszam. Tu mamy taką opcję na samym dole. Tu jest taka strzałeczka. Taka strzałeczka, którą możemy sobie naciskać i ona powinna nam tutaj coś, najwyraźniej dotyk słabiej działa w tym wypadku, nie jest przystosowany, więc ja to zrobię myszką. Pokażę Wam, o co mi chodzi. O, tu jest więcej profili różnych na jakieś Vimeo, Flickry, YouTube i tak dalej. Na przykład tylko audio, jeżeli nas interesuje w tym całym zestawieniu. Można sobie zrobić utwórz ustawienia niestandardowe i zalecam to każdemu sobie zrobić na początku. Tu jest tak, wybrać sobie jakieś ustawienie, które nam pasuje.
Na przykład Windows 7 720p, mnie THD wystarczy, nie musi być Full HD. Patrzę, rozdzielczość, wszystko się zgadza. Tutaj w ustawienia audio, jeżeli chcielibyśmy filmy połączyć, ale nie chcielibyśmy muzyki czy dźwięku na tych filmach, czyli sama wizja, żeby była, możemy sobie tu zaznaczyć brak dźwięku na dole, brak audio i zapisać ten profil jako, i tu możemy sobie wpisać na przykład, nie wiem, Trele Morele 720p powiedzmy, tak? To wtedy ten rodzaj będzie już zapisany wśród tych plików, o tu, wśród tych gotowców. Ja wybrałem, znaczy ja wybieram tutaj, jeszcze sobie zjadę strzałeczką w dół, nie muszę tworzyć nowego profilu, skorzystam z jakiegoś dostępnego na YouTube'a. Chyba on jest dobry, zaraz wystarczy najechać i on tutaj podpowiedź daje. 720p mnie pasuje, wszystko gra, więc YouTube'a sobie wybieram. Zapisuję sobie gdzieś tam w katalogu YouTube na przykład i film nazwijmy sobie, w tym wypadku to jest film dotyczący programu Microsoft Picture Manager. Więc tak sobie zrobimy, Picture sobie zapiszemy. Na dole można wybierać, nie, nie można, jest plik wideo Windows Media i MP4, czyli mamy dwa do wyboru zapisania pliki, czyli typy. Zostawiamy sobie ten MP4, MP4 mi pasuje i zapisz. A jeszcze może wejdę sobie w ten katalog. W tym momencie trwa zapisywanie, łączenie tych dwóch filmów i gotowy materiał na samym końcu wyskoczy taki komunikat, w którym będzie opcja otwórz folder, w którym się to znajduje, albo otwórz ten film, co zaraz Wam oczywiście pokażę. Ok, przerabianie filmu właśnie się zakończyło. W tym momencie widzimy od razu komunikat, że jest już plik już picture, tak jak go nazwaliśmy, jest gotowy. Możemy sobie go otworzyć albo na przykład otwórz folder, w którym się to znajduje, więc wejdźmy sobie do tego folderu. Jest ten plik połączony i jest, zajmuje 362 MB. Możemy go sobie oczywiście uruchomić.
Witam Was serdecznie.
To jest jeden z filmów, który akurat tutaj stworzyłem.
Z Was założyło w Windowsie.
Działa na pewno łączenie bezproblemowo. Wykorzystuję to dość często i zapewniam, że używanie tego programu Movie Maker jest naprawdę bardzo proste, bardzo szybkie i intuicyjne, bez jakichś skomplikowanych funkcji. Tak z ciekawości tylko Wam pokażę tutaj te główne menu, edycja, w edycji można przycinać filmy, każdy z osobna, stabilizację wideo można włączyć, można tutaj sobie na przykład wzmocnienie dźwięku, zanikanie zrobić.
Różne kombinacje z dźwiękiem. W widoku możemy kształty fali nawet zobaczyć, jeśli chodzi o dźwięk, to co tutaj widzicie, te kształty, rozmiary miniatur to nieistotne. Projekt można zrobić oczywiście 16:9 lub 4:3. Wyróżnić bardziej muzykę, wyróżnić albo bardziej narrację, efekty wizualne, tutaj jest dość sporo ich z tego co pamiętam. Jakieś przesunięcia, odbicia lustrzane, jasność można dostosować, zwiększyć. W animacjach też mamy troszeczkę opcji, jakieś też przejścia różne, odsłony filmowe i tak dalej. Tutaj mamy też jakieś jeszcze elementy przesunięć. I co tu jeszcze zostało? No i główna strona, czyli tutaj mamy jakieś motywy filmu, na przykład można zrobić w sepii ten cały film, czarno-białe, jakieś przejścia i tym podobne. Obrócić dany film, czyli kliknąć dany film i możemy go tu obrócić. Co jeszcze? Tu bezpośrednie udostępnianie, ale to jakoś średnio działa, więc nie korzystam. I tu też mamy bezpośredni link do zapisywania, zobaczcie. To, co mieliśmy w plik zapisz. Tutaj jest to może wygodniejsze, ale to wszystko zależy od preferencji. Gotowe są jakieś różne schematy, tak jak mówiliśmy już, albo oczywiście można sobie stworzyć na samym dole własne ustawienie niestandardowe. Ok, to tyle. Tak więc przy wyjściu z programu zapyta, czy chcemy zapisać w tym projekcie. Jeżeli będziemy jeszcze ten projekt na przykład modyfikować i tak dalej, to sobie zapiszmy go i tyle. Jeżeli nie będziemy i już nam wystarczy efekt końcowy, no to dajmy nie i tyle. Ok, pozdrawiam, trzymajcie się, używajcie tego programu, zainstalujcie go sobie w systemie, bo bardzo łatwo można połączyć trochę zdjęć, trochę filmów, jakiś podkład muzyczny dać i nagrać jakąś płytkę dla znajomych, na przykład z wakacji czy coś takiego. Wszystko jest oczywiście po polsku i działa bezproblemowo. Ok, trzymajcie się, pozdrawiam.